Poziom sześćset sześćdziesiąty szósty to sześćset sześćdziesiąty siódmy poziom Backroomów. Został odkryty w dniu szóstym szesnastym dwa tysiące szesnastym, kiedy jeden wędrowiec zrobił zdjęcia dziwnego znaku w backroomach i wkrótce zaginął. Prawdopodobnie jest już martwy. Poziom sześćset sześćdziesiąty szósty można trafnie opisać tak, jak powszechnie nazywa go znak wejściowy – piekło. Bez względu na to, kto tam wchodzi, doświadczenie jest opisywane jako przykre, a wiele osób zaginęło w jego obrębie. Każda konkretna wersja poziomu nazywana jest manifestacją. Chociaż poziom sześć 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 jest opisywany jako poziom trudności przeżycia pytajnik, to wynika to tylko z tego, że poziom ten jest bardzo zróżnicowany dla każdego, kto na niego wejdzie. W rzeczywistości poziom ten ma zazwyczaj czwarty lub piąty poziom trudności dla tych, którzy się na nim znajdują. Opis. Poziomu sześć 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 nie da się opisać w tradycyjnym sensie, bo każdy wędrowiec, który tu wejdzie, doświadcza czegoś innego. Z tego powodu dwie osoby nie mogą istnieć w tej samej manifestacji i nie mogą przejść do manifestacji innej osoby. Jedną uniwersalną cechą wszystkich manifestacji jest obecność napisu Witamy w piekle w języku, którym wędrowiec posługuje się najlepiej. Najczęściej przybierają one formę neonów, graffiti lub mat powitalnych, stylistycznie dopasowanych do otoczenia. Bez względu na poziom oświetlenia i zdolności sensoryczne wędrowców, znaki te są dla niego widoczne. Jeśli wędrowiec jest analfabetą, napisy będą zawsze wypowiadane w jego najbardziej płynnym języku. Wędrowcy, którzy nie znają żadnego języka, ani pisemnego, ani mówionego, zamiast tego otrzymają wizualny znak informujący, że weszli na poziom. Wszystkie manifestacje poziomu sześć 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 konsekwentnie wykorzystują i grają na lękach, słabościach i niepewności wędrowców. To, czy dana osoba jest świadoma tych lęków czy nie, nie ma żadnego wpływu na sposób, w jaki manifestuje jego otoczenie. Kombinacje możliwych ludzkich lęków są teoretycznie nieskończone. Jeśli wędrowiec z jakiegokolwiek powodu nie ma pojęcia strachu świadomego lub podświadomego, nie może wejść na poziom. Nawet jeśli kombinacja lęków jest taka sama dla wielu różnych wędrowców, to i tak manifestacje będą generowane w różny sposób u każdego z nich. Nie ma ograniczeń co do liczby manifestacji, które mogą pojawić się jednocześnie, a liczba manifestacji nie wpływa na sposób ich generowania. Bazy, placówki i społeczności. Na tym poziomie nie można zakładać społeczności ani placówek, ponieważ w jednej manifestacji poziomu może przebywać tylko jedna osoba.
Klasyfikacja manifestacji. Ponieważ manifestacje poziomu sześć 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 są tak różnorodne, używa się skróconego przewodnika do klasyfikowania zagrożeń, jakie niesie ze sobą twoje osobiste piekło. Klasyfikacje są podzielone na wiele kategorii i oznaczone literą i cyfrą, na przykład L jeden. Kategorie te to zniszczenie, istoty, dźwięk, oświetlenie i zdrowie. W skrócie D E A L S. Destrukcja. Zniszczenie opisuje fizyczne i środowiskowe zagrożenia, z jakimi manifestacja ma do czynienia. D zero. Nie występują żadne zagrożenia środowiskowe. Cała Ziemia jest stabilna i nie występują na niej żadne klęski żywiołowe. Większość, jeśli nie wszystkie substancje, są bezpieczne do wstrzykiwania i picia. D jeden. Występują lekkie zagrożenia środowiskowe. Teren jest lekko niestabilny, a w razie prowokacji mogą wystąpić katastrofy naturalne. Duża część substancji chemicznych jest bezpieczna, ale lepiej zachowaj ostrożność. D dwa. Występują umiarkowane zagrożenia środowiskowe. Podłoże może być niespokojne do chodzenia, a klęski żywiołowe są częste. Na tym poziomie zniszczenia tylko około połowa do jednej trzeciej chemikaliów jest bezpieczna. D trzy. Występują poważne zagrożenia środowiskowe. Ziemia może ustąpić w każdej chwili lub może w ogóle nie istnieć, a klęski żywiołowe są jak okiem sięgnąć. Większość substancji chemicznych jest niebezpieczna i w żadnym wypadku nie powinna być spożywana. Entities. Jednostki. Jednostki opisuje częstotliwość występowania jednostek w manifestacji. Ta kategoria jest funkcjonalnie identyczna z poziomem liczb istot w klasach przetrwania. E zero. Pozbawiony istot. E jeden. Minimalna liczba jednostek. E dwa. Niska liczba jednostek. E trzy. Średnia ilość jednostek. E cztery. Przytłaczająca ilość jednostek. A. Dźwięk. Dźwięk opisuje poziom hałasu otoczenia w manifestacji. A zero. Nie występuje żaden hałas, nawet hałas otoczenia. Może to stanowić zagrożenie sanitarne, nawet jeśli w manifestacji nie ma innych zagrożeń sanitarnych. A jeden. Obecny jest niewielki hałas otoczenia. Ta ilość hałasu jest mniej więcej równa temu, co byłoby obecnie w większości frontroomów. A dwa. Występuje umiarkowany poziom hałasu. Chociaż hałas na tym poziomie nie może spowodować trwałych uszkodzeń, jest on stale obecny i nie może być ignorowany przez większość wędrowców. A trzy. Występuje wysoki poziom hałasu. Długotrwałe przebywanie na tym poziomie spowoduje trwałą utratę słuchu, choć nie spowoduje żadnych innych objawów. A cztery. Natężenie hałasu jest ekstremalne. Wędrowcy nie mogą długo przebywać na tym poziomie, gdyż grozi to pęknięciem bębenków w uszach i uszkodzeniem organów wewnętrznych. L. Oświetlenie. Oświetlenie określa ilość naturalnego światła w manifestacji.
L zero. Naturalne światło nie występuje w ogóle. Wszystko, co ma ten poziom oświetlenia, jest czarne jak smoła. Na tym poziomie może wystąpić problem ze zdrowiem, ponieważ różne procesy biologiczne kontrolowane są przez światło nie działają poprawnie. L jeden. Występuje niewielka ilość światła naturalnego. Jest to mniej więcej tyle, ile wynosi oświetlenie we frontroomach w nocy. Wędrowcy nie będą w stanie dobrze widzieć przy tym poziomie oświetlenia, ale większość stworzeń, które mają dobry wzrok nocny, widzi bez problemu. L dwa. Występuje średnia ilość naturalnego światła. Odpowiada to mniej więcej oświetleniu panującemu we frontroomach w ciągu dnia. L trzy. Występuje duża ilość naturalnego światła. Przebywanie w takim oświetleniu jest bolesne dla większości i może spowodować trwałe uszkodzenie wzroku, jeśli przebywa się w nim przez dłuższy czas. L cztery. Występuje oślepiająca ilość naturalnego światła. Widzenie na tym poziomie jest prawie niemożliwe i może szybko spowodować trwałe uszkodzenie wzroku i ślepotę. S. Sanity. Sanity określa zagrożenie psychiczne, jakie manifestacja posiada. Coś może być wliczone do poziomu Sanity tylko wtedy, gdy nie można tego wyjaśnić za pomocą lepszej kategorii, na przykład brak hałasu w A zero. Istniejące stany psychiczne również nie wliczają się do poziomu Sanity. S zero. W manifestacji nie występują żadne nienormalne zagrożenia psychiczne. S jeden. W manifestacji występuje niewielka ilość nienormalnych zagrożeń psychicznych. Objawy hipomanii lub dystymii są przykładami zagrożeń S jeden. Na tym poziomie świadomości nie występują żadne nietypowe formy psychozy. S dwa. W manifestacji występuje umiarkowana ilość nienormalnych zagrożeń psychicznych. Objawy manii lub depresji są przykładami zagrożeń S dwa. Na tym poziomie świadomości mogą występować urojenia i halucynacje słuchowe. S trzy. W manifestacji występuje duża ilość nienormalnych zagrożeń psychicznych. Na tym poziomie świadomości prawie zawsze występuje pełnoobjawowa psychoza z objawami halucynacji we wszystkich zmysłach. Zbyt długie przebywanie na tym poziomie zazwyczaj powoduje trwałe uszkodzenie psychiki. Zarejestrowane manifestacje. Ta sekcja zawiera trzy dobrze udokumentowane manifestacje. Manifestacja pierwsza. Wędrowiec tej manifestacji śmiertelnie bał się pająków i ciemności. Skala Deals. D jeden, E cztery, A jeden, L zero, S zero. Punkt wejścia. Poziom ósmy. Wędrowiec podobno dotknął pająka, zanim nagle został przeniesiony na poziom sześć sześć sześć. Oznakowanie. Przy wejściu zauważono dużą pajęczynę z wyplecionym napisem Welcome to Hell.
Opis. Manifestacja ta jest niemal identyczna jak poziom ósmy z tą zasadniczą różnicą, że pająki żyły w wysoce eusocjalnej strukturze. Ze stalaktytów zamiast wody migdałowej kapała woda nerkowcowa. Wynik? Wędrowiec spadł przez podłogę i znalazł się na poziomie dziewiątym, a w końcu dotarł na poziom jedenasty i doczekał się opowieści. Manifestacja druga. W tej manifestacji wędrowiec miał bliskiego członka rodziny, który zginął w wypadku samochodowym przed wejściem do backroomów, co wywarło na nim ogromne wrażenie. Skala Deals. D dwa, E jeden, A trzy, L dwa, S jeden. Punkt wejścia. Poziom osiemdziesiąty. Wędrowiec wszedł przez uniwersalny punkt wejścia na poziom. Oznakowanie. Oznakowanie charakterystyczne dla uniwersalnego punktu wejścia było obecne. Opis. Manifestacja składała się z nierównej, wyboistej drogi, ale nieco innej niż droga, którą wędrowiec właśnie przybył. Niebo było czerwone, a nie jak zwykle niebieskie. Wędrowiec siedział w miejscu kierowcy i rozmawiał przez radio z urzędnikiem M E G, który znajdował się poza poziomem. Członek rodziny, który zginął w wypadku samochodowym, również siedział na tylnym siedzeniu, przypuszczalnie jako istota. Samochodu nie dało się zatrzymać bez względu na to, jak bardzo starano się go spowolnić. Wynik. Po około pięciu minutach kawałek ziemi, po której jechał wędrowiec, całkowicie zniknął. Samochód spadł z wysokości około trzystu stóp, po czym zderzył się z ziemią, zabijając wędrowca w wyniku uderzenia. Manifestacja trzydziesta druga. Wędrowiec w tej manifestacji był głęboko religijny i obawiał się, co się stanie w życiu pozagrobowym. Przywiązywał też dużą uwagę do wolności i bał się, co się stanie, jeśli zostanie mu ona odebrana. Skala Deals. D jeden, E jeden, A jeden, L trzy, S trzy. Punkt wejścia. Punkt wejścia użyty do tej manifestacji jest nieznany. Oznakowanie. Welcome to Hell było umieszczony w widocznym miejscu na czymś, co wydawało się być bramami nieba, jako część samych bram. Opis. Manifestacja ta przypominała stereotypową formę nieba, z chmurami jako terenem i jasnym światłem dookoła. Istniały tylko dwie prawdziwe żywe istoty. Wędrowiec i nieznana istota. Wszystkie inne humanoidalne postacie w tym pozornie zatłoczonym miejscu były halucynacjami. Rezultaty? Po dwóch miesiącach zamieszkiwania wędrowiec został zabity przez istotę uderzeniem pioruna. Urzędnicy M E G zostali o tym powiadomieni po tym, jak istota przekazała informacje zawarte w niniejszej dokumentacji manifestacji. Istota powiedziała, że wędrowiec zgrzeszył ponad wszelką miarę i musiał zostać wybawiony przez cierpienie.
Wejścia i wyjścia. Wejścia. Jak na razie nie udało się stworzyć wyczerpującej listy wejść, ponieważ teoretycznie jest ich nieskończenie wiele i są różne dla każdej osoby. Niektóre wejścia są jednak bardziej powszechne niż inne. Przez tydzień po odwiedzeniu poziomu sześćdziesiątego nie można wejść na ten poziom, a efekt ten słabnie im dłużej nie odwiedzasz tego poziomu. Do tej pory znane są dwa uniwersalne punkty wejścia. Poziom osiemdziesiąty. Na poziomie osiemdziesiątym znajduje się jeden z dwóch odkrytych uniwersalnych punktów wejścia na poziom sześć sześć sześć. Jeśli zjedziesz z drogi sześćdziesiątej szóstej na pustynię z prędkością co najmniej półtora razy większą od dozwolonej, to w końcu dotrzesz do zniszczonej chaty z napisem Welcome to Hell na dachu. Uważa się, że jest to część poziomu sześć sześć sześć, ponieważ w pobliżu chaty kolory poziomu całkowicie się zmieniają. Wejście do szałasu przenosi cię do poziomu przez upadek przez podłogę i unieważnia zwykły znak wejścia. Poziom sto piąty. Poziom sto piąty jest domem dla drugiego znanego uniwersalnego punktu wejścia. Aby dostać się do tego punktu, musisz dotrzeć do ołtarza lub innego miejsca o znaczeniu religijnym i wyrecytować pięć razy Księgę Objawienia, rozdział trzynasty, werset szesnasty i osiemnasty z Biblii w języku angielskim. Głos z nieznanego źródła wyrecytuje wspomniane wersy jeszcze jeden raz i ściągnie cię na poziom sześć sześć sześć. Rytuał ten nie ma wpływu na oznakowanie. Wyjścia. Poziom sześćdziesiąty. Najpewniejszym sposobem na wyjście jest wykonanie rytuału Króla Gór i przetrwanie go. Po zakończeniu rytuału znajdziesz się na poziomie sześćdziesiątym. Istnieją przypuszczenia, że istnieją inne uniwersalne wyjścia, ale nie zostały one znalezione ani potwierdzone. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję oraz komentarz, bo dla was to niewiele, a kanałowi daje ogromnego boosta. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej społeczności na Discordzie, gdzie możemy pogadać albo pograć, zapraszam was do linku w opisie. Tak samo jeżeli chcecie wpaść na TikToka, tam również znajdziecie link. Jeżeli chcecie też pomóc inaczej mojemu kanałowi niż tylko przez suba i łapkę, odpaliłem wspieranie, link w opisie, zapraszam was serdecznie, macie fajne bonusy. A teraz nie zatrzymuję was, moi wędrowcy, i do usłyszenia w kolejnym raporcie.